Michał twierdzi, że używam jakichś dziwnych, zdwojonych kart. Nie, Michale, jakby karta to karta. Król pik, nawet jak go potrę, nie zamienia się w asa, ale odłożymy go tutaj sobie. I tym razem będziemy używali kilku przełożeń stolikowych, tak żeby było różnorodnie. Tym sposobem powinno udać się znaleźć króla trefl i tak, żebyś dobrze widział, odłożymy go sobie tutaj. Ponownie przejdźmy do tasowań bardziej stolikowych. Kiedy to już mamy, przejdźmy jeszcze jedno tasowanie wertykalne i już powinniśmy być przy królu Karo. Miejmy nadzieję, sprawdźmy dokładnie. Król Karo już jest z nami, tak więc Michale, możemy go sobie, myślę, odłożyć śmiało. I teraz dość trudna wersja tasowania poziomego, w zasadzie wertykalnego, dzięki której znajdziemy sobie króla kier. Kiedy króla kier już mamy, położymy go na stole, może się okazać, że wszystkie cztery króle zamieniły się w asy. A ty? Co chciałbyś zobaczyć? Daj znać w komentarzu.